Czasem najwięcej radości dają małe rzeczy. To chwile, gdy robimy coś wyjątkowego. Bo najważniejsze, że jesteśmy razem.
Wow, ale super! Patrz, Robcio!
I że możemy dzielić się tym, co dobre.
Witaj w klubie znajdujących trafione prezenty dla każdego. Teraz w Empiku trwają super promocje. Hity książkowe do trzydziestu procent taniej, dwadzieścia dziewięć procent rabatu na klocki Mattel Brick Shop i do pięćdziesięciu procent zniżki na zestawy kosmetyków. Empik. Witaj w klubie.
No i nadchodzi.
Co?
Czas, na który czeka każde pokolenie.
O, nadszedł.
A nawet nadjechał.
Pociąg, w którym wszystkie pokolenia są na ty.
Kup Tyskie. Wygraj bilet i wsiądź do tyskiego pociągu.
Maluchy uczą się na wiele sposobów, ale ten najlepszy łączy naukę z zabawą. Lego Duplo na wielki start.
Będzie już Mikołaj, uśmiech ma na twarzy. Ej, dziś o pysznym Grześku każde dziecko marzy.
Grześki na święta.
Nie możesz nasycić się świętami? W Jysk znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, aby wprowadzić do domu wyjątkową świąteczną atmosferę. Odwiedź Jysk, aby znaleźć więcej inspiracji.
No dobra, świąteczny klimat sam się nie zrobi. Trzeba mu trochę pomóc.
Jak wymarzone prezenty, to Allegro. Sprawdź kategorię dom i ogród. Tysiące produktów w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Tymczasem w R T V Euro A G D pomagamy wybrać ekspres do kawy.
E, kawa to taka chwila tylko dla nas, prawda, Puszku? Lubię mleczną, delikatną i puszystą.
Jak Puszek.
Tak jak Puszek.
Miłośnikom mlecznej puszystości polecam ekspres Philips Latte Go. Innowacyjny system spieniania tworzy gęstą, kremową piankę. Działa cichutko i czyści się go w kilka sekund.
A ty, jaką kawę lubisz? W R T V Euro A G D znajdziemy ekspres dla ciebie. Dodatkowo do pięćdziesięciu rat zero procent i do czerwca nie płacisz.
Twój świąteczny dom zaczyna się w Obi. Czekają na Ciebie piękne jodły kaukaskie oraz tysiące dekoracji świątecznych w supercenach. A tylko do dziewiątego grudnia aż dwadzieścia procent rabatu na wszystkie sztuczne choinki. Twoje święta. Zrobisz je z Obi.
Kiedy to, czego pragniesz, masz na wyciągnięcie ręki. Gdy zamawiasz ponownie, z łatwością. Gdy każda decyzja spotyka się z setkami brawo ty! Kiedy świąteczna oferta brzmi jak spełnione życzenie. Flaconi. Find your beauty.
Zastanawialiście się kiedyś, co robi różnicę między OK a wow? W zupie w duecie z bulionem, w sosie, żeby był jedwabisty, w deserze, żeby naprawdę smakował. Najlepszy smak łączy jedno. Najbardziej wypasione mleko, bogate w wapń. Mlekowita, twoja mleczna droga.
Winter Kingdom w Energylandii. Odwiedź krainę napędzaną marzeniami i baw się na stu zimowych atrakcjach oraz rollercoasterach. Mega promocja! Odbierz bilet gratis, kupując dowolny bilet na lato dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ticket energylandia kropka p l.
Święta takie jak lubisz. Od czwartku w Kauflandzie kawa mielona Eduscho Family, opakowanie pięćset gramów, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a płyn do płukania tkanin Cocolino jedenaście czterdzieści dziewięć z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Żadne kulinarne wyzwanie cię nie przerośnie, gdy masz pod ręką przyprawy Kamis. Aromaty i smaki z całego świata zainspirują cię, by tworzyć dania, które twoi bliscy pokochają. Kamis. Dokładnie taki smak.
Mikołaj. O, dzięki. W Bodzio wszystko na święta.
Co roku to samo.
No nie.
Ten sam pośpiech, Ta sama presja.
na listę. No nie da się przejść.
Bywamy rozdarci między tym, co ważne, a tym, co należy.
Polewa do ciasta, to gdzie?
Ale ten raport ma być na dzisiaj, nie po świętach.
Tracimy z oczu małe rzeczy.
Nie teraz, skarbie.
A my robimy, co w naszej mocy.
No nie wiem, gdzie to jest. Sama mogłaś się ruszyć.
By choć trochę ułatwić wam ten czas. Dostrzegać. Pomagać. Po prostu robić swoje.
Mamo!
To moje!
Co pan?
Mamo!
Nie teraz.
Ale mamo, śnieg! Widzisz, jest!
Może właśnie wtedy zaczynają się święta. Kiedy przestajemy się śpieszyć. Kiedy zauważamy innych.
Proszę bardzo, mam więcej.
Porzucamy spory. Potrafimy cieszyć się całą tą bieganiną.
No już zaraz będę w domu. Kocham cię.
Bo święta nie muszą być idealne. Wystarczy, że są prawdziwe.
Na dworze mróz i święta już. Pierwszej gwiazdki blask mówi, że Już czas odkrywać najlepsze z chwil. Szczerość, co w tobie się tli. Świąteczny czas.
Na pierwszą gwiazdkę zaprasza Oranżada Helena. Autentycznie najlepsza.
Każdy ma swoje grzeszki. Jedni takie mega. Inni takie tyci. Każdy ma swoje grzeszki. E, Grześki. A jakie są twoje?